Na białym tle czarne napisy. Zbigniew Cybulski, aktor z Trójmiasta. Część pierwsza. Opowiada Jacek Wachulewicz, kurator kina KinoPort, Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Jacek siedzi na opustoszałej widowni sali kinowej. To łysy czterdziestolatek z gęstą ciemną brodą i wąsami. Nosi okulary w ciemnych oprawkach. Ubrany jest w granatowe dżinsy, czarną koszulkę z nadrukiem i beżową sztruksową kurtkę. Opowieść Jacka ilustrują kolorowe i czarno-białe fotografie. To portrety Cybulskiego, fotosy z filmów i sztuk teatralnych oraz zdjęcia budynków i omawianych wydarzeń.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy kontynuować cykl związany z artystami, aktorami, twórcami, którzy pracowali na Wybrzeżu, w Trójmieście. Takim najbardziej znanym chyba twórcą, który pracował na Wybrzeżu i każdy o tym pamięta i każdy Polak pamięta o tym twórcy, to jest Zbigniew Cybulski, popularnie zwany Zbyszkiem Cybulskim. No, postać legendarna właściwie można powiedzieć. Właściwie mówi się o tym, że, że był to jedyny gwiazdor, przynajmniej do lat siedemdziesiątych, jedyny gwiazdor w polskim kinie. Że wcześniej nie, nie było takiej postaci, która skupiałaby tak uwagę wszystkich na sobie i była otoczona takim wręcz kultem. Tak, wszyscy wiemy, że, że Zbyszek Cybulski zginął skacząc do pociągu we Wrocławiu. To było nad ranem ósmego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Miał wtedy czterdzieści lat. I nomen omen zagrał w sześciu filmach, w którym istotną rolę odgrywa pociąg. Jeśli nie istotną, to, to albo z tego pociągu wysiada, albo do tego pociągu wskakuje, albo budzi się w tym pociągu, jak na przykład w filmie Jutro Meksyk na ostatniej stacji Gdynia. Także ten pociąg to można, można powiedzieć, że to jest symbol taki, że to jest taka przenośnia życia Zbigniewa Cybulskiego. Przenosił się, wędrował, był wędrowcą, wagabundą, który nawet we własnym rodzinnym domu nie mógł zagrzać miejsca. Wędrował po miastach, wędrował z miasta do miasta, wędrował po Europie. Czasem był spóźniony, czasem był na ostatnią chwilę. Tak jakby coś próbował nadrobić. Często mówił o tym, że szkoda życia na sen. W pewnych ekstremalnych momentach spał po dwie godziny dziennie i ruszał na plan filmowy. Starał się łapać życie garściami. Często odbywało się to kosztem zdrowia jego własnego.
Mówiono o nim, że był człowiekiem dobrym, przyjacielskim. Z czasem, w miarę upływu życia, ta, jego oblicze trochę się zmieniało. Ale jeśli chodzi o Trójmiasto, Wybrzeże, jak to się stało, że właściwie Wybrzeże, Trójmiasto, Sopot, Gdańsk i Gdynia stały się takim miejscem fermentu twórczego. Ważne było to, że Sopot pozostał miastem niezniszczonym po wojnie. I tutaj w ogóle na Wybrzeże do Trójmiasta przybywało bardzo wielu ludzi z centralnej Polski, z Kresów Polski, bo tutaj była praca w stoczni, ale też władze specjalnie kierowały tutaj ludzi, zachęcały do, reklamowały nawet zamieszkanie na, na, w Trójmieście na Wybrzeżu, dlatego że chciano repolonizować te miejsca. I nawet tutaj wspierano kulturę. Sopot stał się taką enklawą artystów, a enkla-, dlatego też enklawą też życia studenckiego, dlatego też, żeby nie było innego miejsca wtedy w Trójmieście. Sopot był po prostu zachowany mniej więcej w takim stanie przedwojennym, bardzo blisko morza, to było super. Jak pamiętamy, to jeśli chodzi o Młodą Polskę, to artyści, mm, twórcy, poeci chętnie wędrowali do Zakopanego w okresie Młodej Polski. Możemy powiedzieć, że takim kultowym miejscem Młodej Polski powojennej, początku lat pięćdziesiątych, właściwie całych lat pięćdziesiątych, no to był Sopot. Ze swoim Spatifem. Wtedy w Sopocie też, nie każdy o tym pamięta, do pięćdziesiątego czwartego roku mieściła się Państwowa Wyższa Szkoła Plastyczna, która dopiero w pięćdziesiątym czwartym roku została przeniesiona do zbrojowni w Gdańsku. Także tutaj uczyli się studenci plastyki. Była też szkoła ekonomiczna w Sopocie. Działały jeszcze, nie było uniwersytetu. Na Wybrzeżu nie było uniwersytetu, była bardzo mocna politechnika. Potrzebni byli nam inżynierowie, architekci, technicy, którzy no, pomagali odbudować Polskę, odbudować Gdańsk. Potrzebni, potrzebne były takie mm, zawody techniczne, pragmatyczne, racjonalne. Ale, te, ale ci ludzie y, potrzebowali wtedy innego oddechu. Ciekawe, oni, oni, zwłaszcza studenci architektury z Politechniki, łaknęli jakby powiewu świeżości, jakiegoś artystycznego oddechu. Jak pamiętamy, to były lata stalinowskie. W pięćdziesiątym trzecim roku zmarł Stalin i zaczynała się w pewnym taka nieoficjalna odwilż. Tak, takie powiewy, um, przebłyski wolności. Można było trochę więcej powiedzieć w sztuce. Ten socrealizm zaczął pękać. Ci ludzie chcieli z, z Sopotu, Gdańska, z całej Polski, ale zwłaszcza z Sopotu, Gdańska, chcieli się wypowiedzieć.
Pamiętamy o tym, że wtedy też Teatr Wybrzeże był zniszczony. Jeśli chodzi o taką infra-, infrastrukturę Trójmiasta, to spektakle Teatru Wybrzeże odbywały się na przykład w Operze, odbywały się też w Sopocie, a czasem w Gdyni. Teraz w Gdyni, w Gdyni właśnie mieści się Miejski Teatr, tam gdzie kiedyś mieściła, mieścił się Teatr Wybrzeże, jakby filia Teatru Wybrzeże z Gdańska. I tutaj w tą sytuację, która jakby już nabrzmiała, była przygotowana w jakimś sensie, bo jeszcze pamiętajmy o muzyce, o sztuk-, sztukach plastycznych, które bardzo tutaj zaczęły kwitnąć, zwłaszcza Juliusz Studnicki był takim profesorem, który, który inspirował studentów szkoły plastycznej do, do, do działań, do tw-, do twórczości i tak dalej. Ważny też był jazz. Wtedy muzyka była bardzo ważna i to właśnie w Trójmieście, właśnie w Sopocie zorganizowano pierwszy ogólnopolski festiwal jazzowy w pięćdziesiątym szóstym roku. Jeszcze zanim nastąpiła odwilż, jeszcze zanim nastąpił y, przełom ten gomułkowski, październikowski, już na początku, bodajże w lipcu, sierpniu ten festiwal został zorganizowany w pięćdziesiątego szóstego roku. No i wielka, wielka jakby to, to była taka mm, festiwal, który też, w którym uczestniczyły sztuki wszelakie, bo i przecież mm, teatry studenckie uczestniczyły w tym, w korowodzie rozpoczynającym ten festiwal. Yy, taką, taki patronat nad tym festiwalem, jednym z założycieli był Leopold Tyrmand, wielbiciel jazzu i pisarz, który potem zasłynął powieścią Zły. I on tu jechał w jakiejś takiej, yy, w limuzynie na początku tego korowodu. Yy, studenci wędrowali, plastycy, muzycy, yy, bandy jazzowe. Yy. Następna edycja tego festiwalu odbyła się również w Sopocie. To był też taki powiew wolności. Już takie trochę, trochę większe ramy władza starała się nałożyć, ale festiwal zaistniał. Pierwsze czasopismo jazzowe powstało w Trójmieście, też w pięćdziesiątym szóstym roku. Potem zostało ono przeniesione do siedziby w Żaku. A, ale <laughs> festiwal niestety od trzeciej edycji zaczął odbywać się w Warszawie. Został przejęty przez Warszawę i, i, i w tym momencie mm, Jazz Jamboree i tak dalej. Kontynuacja tego naszego Trójmiejskiego Sopockiego Festiwalu. I na tą sytuację, na ten ferment twórczy tutaj, który się rozwijał, yy, przybyła grupa studentów szkoły aktorskiej z Krakowa. Lidia Zamkow, reżyserka, młoda reżyserka, która, która dostała jakby taki nakaz pracy. Ona otrzymała nakaz pracy, yy, jako miała zostać dyrektorką artystyczną yy, Teatru Wybrzeże w Gdańsku. Jej asystentem już na studiach był Zbyszek Cybulski. Zabrała dwunastkę studentów, absolwentów tej szkoły aktorskiej. Między innymi byli tam Zbigniew Cybulski, Bogumił Kobiela, Kalina Jędrusik i Leszek Herdegen.
No i tutaj zastali taką sytuację, że, że Teatr Wybrzeże był dosyć takim teatrem tradycjonalistycznym. Zbyszek Cybulski nie mógł się zmieścić w tych kostiumach. Na przykład w, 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 w sztukach zaczęto grać sztuki, sztuki polskie, tradycyjne, kostiumowe. Zbysz, Zbigniew Cybulski się źle czuł w tych kostiumach, nie lubił, chciał być, no chciał, jakoś już miał takie, nie wiem, czy wzięte z harcerstwa, skąd jakby nie było jeszcze filmów, nie mogli oglądać filmów z Jamesem Deanem, nie było wzorców, ale coś było takiego, może to związane było ze sportem, który chętnie uprawiał Zbigniew Cybulski, z harcerstwem, że on chciał grać współczesne sztuki, współczesnych Polaków, współczesnych chłopaków. Bardzo źle się czuł, jak mówię, w tym koturnie takim tradycyjnego teatru. Zagrał, Lidia Zamkow zrealizowała wtedy taki spektakl, który się nazywał Tragedią Optymistyczną, a na podstawie radzieckiego dramatopisarza. Słynne przedstawienie, przygotowane chyba przez pół roku, z wielkimi scenami zbiorowymi, z ogromną scenografią. Słynne, zresztą słynne do tej pory, o, krytycy nadal piszą o tym, historycy teatru o tym przedstawieniu. Zbyszek Cybulski zagrał w tym przedstawieniu, zagrał takiego herszta anarchistów. Wypowiada tylko kilka zdań, nie zapisuje się jakoś specjalnie w, w, w krytycznych annałach, w, w ówczesnych mediach i odbiorze, ale ważne jest to, że to przedstawienie <laughs> było tak drogie, że zjadło roczny budżet teatru. I Lidia Zamkow po szesnastu miesiącach, kiedy już jakby też chyba zabrakło funduszy, jakieś konflikty się pojawiły, ale spektakl został dobrze odebrany, ale zagrany tylko czterdzieści razy. Ale spektakl bardzo, bardzo dobry, bardzo chwalony, ale drogi. Po szesnastu miesiącach przeniosła się do Warszawy. Większość z tych studentów, właściwie ze studentów z, ze szkoły krakowskiej to zostali tylko Zbyszek Cybulski i Bogumił Kobiela, bo oni pokochali Trójmiasto. Oni po prostu stwierdzili, że to jest ich miejsce, powiew od morza, oni tu się czują świetnie, jest przestrzeń, jest morze, jest Sopot. A też dlatego, że wtedy za, był taki, zaczynała się, oni poczuli, że nie, bo wszyscy ci, którzy działali w, w aktorskiej szkole krakowskiej, po prostu yy, nie przeszkadzał im tradycyjny teatr. Przenie- wrócili do Nowej Huty, Lidia Zamkow do Warszawy, a Zbyszek Cybulski czuł, że tutaj może realizować swoje prywatne te pomysły, może nie prywatne, osobiste pomysły. Bogumił Kobiela również chciał zostać, bo zaczęli współpracować z młodzieżą studencką Trójmiasta.
No a to, co się działo dalej, jak powstały pierwsze teatry studenckie i ten najważniejszy Bim Bom pod wodzą Zbyszka Cybulskiego i Bogumiła Kobieli, to opowiem w następnej części, o też o, o życiu Zbyszka Cybulskiego na Wybrzeżu, o tym, jak się tutaj czuł, jak pracował, o jego rozwoju twórczym. No, opowiem w następnej części tego naszego niedużego cyklu filmowego o artystach, twórcach, którzy pokochali Trójmiasto i Wybrzeże.